Siema, witam was w kolejnym i jak na razie to już chyba ostatnim odcinku z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, chyba że Redzi pokażą nowe dodatki do gry, ale to jeszcze trochę potrwa. Udało mi się jeszcze znaleźć parę ciekawostek, więc chciałem się z wami nimi podzielić. Kojarzycie Super Mario? Na mapie pokażę wam lokalizację pierwszej ciekawostki. Kojarzycie na pewno ten ekran, mówiący, że księżniczka jest jednak w innym zamku, a cały nasz trud poszedł na marne. Tutaj mamy doskonałą ciekawostkę odnoszącą się do tego, nie oszukujmy się już, kultowego tekstu. Schodzimy do bunkru i po lewej stronie wita nas naprawdę bardzo uroczo drzazga. Nawiązanie do Mariana idealne, w zasadzie nic więcej tutaj nie ma, więc lecimy dalej. Kończąc grę, możemy dalej kontynuować naszą przygodę i robić poboczne misje, bo gra cofa nas do ostatniego save'a, ale po co ja wam to w ogóle mówię? Po jednym z zakończeń, nie będę mówić którym, dostajemy do ekwipunku ciekawy przedmiot, który można łatwo przeoczyć. Rzecz jasna, musimy ją nałożyć poprzez kliknięcie i na naszej lewej dłoni pojawia się proteza ręki, jak u Johnny'ego Silverhanda. Można to zobaczyć na motorze, ale najlepiej w trybie foto. Na mapie pokazuję wam kolejną ciekawostkę. W grze mamy kolejne nawiązanie do filmu Blade Runner z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Dokładniej mamy nawiązanie do Roya Batty'ego i jego fascynację origami. Jest to hotel z jego nazwą i takim czymś poskładanym z papieru.
今のままじゃブレインダンスは。
Pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku Polskę obiegły wieści, że Hideo Kojima został zauważony w Warszawie. Obstawiam, że był tam właśnie po to, by użyczyć twarzy w cyberpunku. A oto właśnie i on. Da się go zobaczyć w głównej misji Skok na głęboką wodę.
A co ze Stout?
Zegar tykał, obstawiła złe opcje i skończył jej się czas. No, dość powiedzieć, że już się nie spotkacie.
Jeśli ktoś miał takie zakończenie misji bilet wstępu, to pokażę wam, co to znaczy, że już się nie spotkacie, a na mapie pokażę, gdzie my musimy się udać. Zmiażdżona tchawica, uduszenie, atak serca, no zapowiada się ciekawie.
Mhm. Militech nie wybacza. Militech nie zapomina.
Znajoma?
Tak. Z poprzedniego życia.
No cóż, możemy zastać tak zwane betonowe buciki. Faktycznie Militech nie wybacza. Naprawdę bardzo ciekawie Redzi podeszli do tego, bo z tego co pamiętam, to aż na trzy sposoby może potoczyć się właśnie jej los. Ciri, która podróżuje pomiędzy światami? W świecie możemy natknąć się właśnie na takie ciekawe graffiti. Może i właśnie to ona je tutaj zostawiła, no ale nie oszukujmy się, a raczej rozsiała po całym Night City. Dobra, ale chciałem pokazać wam totalnie coś innego. Podczas misji Ostatnia Przysługa możemy odnaleźć pewną drzazgę. Można znaleźć tutaj fragment wierszu Wisławy Szymborskiej Labirynt. Ciekawe, dlaczego Redzi zostawili oryginalne imię i nazwisko, skoro każdego chociaż w minimalnym stopniu zmienili. Kojarzycie tego przystojniaka z Wiedźmina trzy? W Cyberpunku jest do niego nawiązanie. A dokładniej, możemy odnaleźć jego broń, łopatę klucznika. Niestety pod sam koniec gry, bo w jednym z zakończeń, ale po finale możemy bawić się z nią dalej, bo tak naprawdę ma dobre statystyki, więc zamiast zabijać kataną, będziemy lać łopatą. Ciekawi was sklep z pierwszego braindance'u Judy? Można się tam udać, a miejsce pokażę wam na mapie. Za bardzo, nie ma w nim co znaleźć, ale ciekawa jest rozmowa ze sprzedającym, który chce ukryć prawdę.
Strasznie wali tu chlorem.
A, wiesz, czyściliśmy niedawno podłogi. Było parę plam, które nie chciały zejść. Nic takiego. To... <clears throat> To co będzie?
Na dzisiaj to już wszystko. Na sam koniec zostawiam was z człowiekiem z prężynką. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się, do następnego i cześć!